Tu mamy na jednym ujęciu wszystko, co było w jakiś sposób obrabiane. Wylakierowany wydech i jego osłony. Tutaj końcowy, środkowy z tym wymiennikiem ciepła, katalizator i przednia część. Do tego osłony. Jedna, druga, piąta. No i do tego mamy elementy zawieszenia. Tutaj, jak widać, zaciski, wahacze, zwrotnice, rama pomocnicza, belki pod zderzakiem i nad nim też przedni pas, tu znów wahacze i tutaj tylna część tego całego zamieszania. Tak to wygląda. Osobno wahacze, zwrotnice wzdłużne, poprzeczne, jakieś tam stabilizatory, jarzma zacisków, jak również tutaj tylny zacisk. Dla porównania tutaj przedni z jarzmem. No i tak się to całościowo przedstawia. Tyle elementów trzeba było z ręki obrobić, następnie zapodkładować i wylakierować dwoma warstwami lakieru, żeby to jakoś tam, powiedzmy, chociaż z pół roku jeszcze przejeździło. Mamy korolkę w takiej fazie pół poskładanej. To jest taki moment, w którym chciałbym parę rzeczy pokazać, których później już nie będzie widać. Mamy zrobione nadkola. Tutaj mamy wywoskowane podłużnice. Nawet dość fajnie to widać, bo tutaj te woski dość wyraźnie się nam pokazują, zwłaszcza jak teraz mamy trochę cienia. No i oprócz tego osłony wydechu są wylakierowane, progi są w masie, wszystko jest wywoskowane. Drzwi już mamy gotowe, wywoskowane i poskładane. Przednie zawieszenie jest też częściowo złożone. Tutaj kielich i nadkole. Błotniki też już pozakładane, popasowane. Zbiornik spryskiwaczy wisi. Tutaj te wsporniki, poprzeczki pod przednim zderzakiem. Także to mamy już gotowe, też pospinane, jedynie tylko radar trzeba będzie dopiąć, który jest w zderzaku. Tutaj drugie nadkole.
No co się dało, to polakierowane. Przednia rama jest poskładana, poskręcana już momentami. Z rzeczy takich bonusowych, które zostały zrobione, to nie wiem, czy to widać, ale gdzie się udało dostać, to cały zespół napędowy jest pokryty bardzo cieniutką warstwą wosku, takim filmem de facto. To przybliżę. O, może tu to będzie widać. Może nie bardzo, ale to jest taka cieniusieńka warstwa. Ona na misce będzie chyba dobrze widoczna. O, dokładnie tyle. Także z pół metra już absolutnie nie widać, że jest to czymkolwiek pokryte. Ale na pewno na tą solankę, która tam się będzie dostawać, czy, czy w postaci mgły solnej, czy bezpośrednio z piaskiem i z wodą, to będzie dość ciekawe rozwiązanie. Tutaj mamy już poskładany wydech, przewody H V i zbiornik razem z wlewem. Tak wygląda to nadkole tutaj z drugiej strony. No i bierzemy się do składania tylnego zawieszenia. To jest taka trochę bardziej skomplikowana procedura z tym wielowahaczem. Mamy pościągane wszystkie serwisówki, momenty dokręcania. I tak nam to wygląda całościowo na razie od spodu. Jak sobie to poskładamy już całkiem, to wtedy będzie można zrobić dalszą część i poopowiadać o środkach, jak zwykle, bo tutaj nie było tym razem innoteka, przy czym wosk jest jak najbardziej innotekowy. To jest taki moment, kiedy można jeszcze pokazać, że coś tu było zrobione, bo jak już założymy te wszystkie hektary plastiku, to już wiele się nie naoglądamy. Także zobaczmy sobie tutaj tylne zawieszenie. To jest prawy tył. Mamy wydech wylakierowany, całe zawieszenie, rama, wahacze, wszystko jest wywoskowane. Plastikowy zbiornik, jak jeszcze tutaj widać, zaraz się schowa pod osłonami. No, mamy przewody i paliwowe, i H V, te wsporniki, przednia rama pomocnicza, pozostało ją tylko przewoskować. Mamy poskładane hamulce, pozalewane płyny, prawe nadkole też już jest wszystko gotowe, popasowane błotniki, gdzieniegdzie tam jeszcze poskładane na wosku.
Tak nam się to prezentuje. No i tutaj już przedni pas. Zderzaki mamy pozakładane, drzwi mamy poskładane na gotowo. Została jedynie cała ta plastikowa otoczka i samochód może już jechać w stronę geometrii zawieszenia. Potem jakieś tam mycie, czyszczenie. Trochę się to zakurzyło przez postój i będzie można już oddać to, powiedziałbym, że szczęśliwemu nabywcy, ale no nie u mnie ten samochód był kupowany. Także tytułem podsumowania yy, mamy dwadzieścia siedem litrówek yy, Terosona. Weszło tego tyle z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to środek tańszy od Innoteka, w związku z czym można było go dać więcej, zrobić trochę grubszą warstwę. No a grubsza warstwa, jak wiadomo, to jest też lepsze tłumienie dźwięku i tutaj też było zaakcentowane przy oddawaniu tego samochodu, że auto jest obrzydliwie głośne i że jeśli by się cokolwiek dało zrobić z tą głośnością, no to już będzie na plus, w związku z czym no na tylnych nadkolach to tutaj mamy takie trzy do czterech warstw, tego miejscami jest no do pół centymetra. Więc mam nadzieję, że to rozwiąże choć częściowo problem szumiących nadkoli w tym samochodzie. I na tym by się kończyło to. Końcówkę sobie zrobimy, jak już będzie gotowe. Tu widzimy jeszcze próg, tam gdzieś wosk jakiś prześwituje, przewody H V. I zostało nam powrzucać te nakładki progów, osłony nadkoli. Tutaj osłonki jeszcze pod spód takie też przychodzą. Także właściwie wiele to auto różnić się od stanu wyjściowego nie będzie. No ale jak powszechnie wiadomo, diabeł tkwi w szczegółach. Także myślę, że tych szczegółów jest tutaj bardzo dużo i o tym sobie opowiemy już na sam koniec. Kończy się nam przygoda z Corolką. Jeśli że usuwamy takie Waty czy jakieś inne flizeliny, bo w tym tylko woda będzie siedzieć i wilgoć. To jest na tylnych nadkolach, na przednich. Według producenta to jest warstwa wygłuszająca, także przyjrzyjcie się dobrze, bo to jest teraz taka nowa nomenklatura na wszystko. Także i na to mamy, o, to jest warstwa wygłuszająca według Toyoty. Dziękuję. Tu mamy zrobiony wydech. Właściwie teraz to już nic nie widać, bo są hektary plastiku. Mamy wszystko zamknięte. Tu widać odrobinę jedynie tutaj. Coś tam, że jest pomalowane na zawieszeniu. Może odrobinę gdzieś tam kielich. Ale tak ogólnie to przy takiej ilości osłon, gdzie tutaj mamy tego pełno, no to sobie możemy tylko pooglądać. Progi zasłonięte, podłoga zasłonięta, odrobinę tunelu mamy taką, że coś tam na niej widać. Ramy wywoskowane, jedna druga, osłony wydechu pomalowane, zawieszenie. Tu nad tylną ramą, no kawałeczek widać, o, osłony tutaj wnęki na koło. Cała reszta jest szczelnie schowana pod plastikami. No i tu już nic nie zobaczymy więcej. Tyle nam zeszło. A ponad dwa tygodnie pracy. To takie mocne dwa tygodnie. W sumie jakby to robić normalnie po te osiem godzin dziennie, to pewnie by zeszły i trzy tygodnie albo lepiej. Poszło nam dwadzieścia siedem litrów Terosana, osiem litrów wosku, no i puszka chyba czterolitrowa tego lakieru poliuretanowego na całą resztę. Tyle, tak od spodu, od początku do końca. No i żegnamy Corolkę, witamy Yarisa.